Wszystkim wesołych świąt! Dzisiaj chcę dla Was nakręcić super filmik o Wielkanocy, gdzie powiem Wam wszystkie tradycje włoskiej Wielkanocy. No to pierwsza rzecz tradycyjna to jest takie bardzo dobre ciasto, co ma taką formę jak gołąb. Właśnie to ciasto nazywa się kolomba. Teraz wam pokażę. To wygląda tak. Tutaj na górze jest całe posypane cukrem i ma migdały. Bardzo dobre. I tutaj w środku, o tutaj, teraz, o tutaj w środku, teraz, o tutaj jest puste, ale może też tam być czekolada. Teraz wam pokażę, jak to wygląda i jaka forma. Popatrzcie. O, to ciasto ma taką formę. To jest głowa, to są skrzydła, a to jest ogonek. O ten. O ten. To są skrzydła, a to głowa. No dobra. Potem chcę wam pokazać. Zaraz, zaraz, zaraz. Ale dobra. We Włoszech nie ma takiej tradycji pieczenia ciast w domu, tylko idą do sklepu czy do ciastkarni kupić ciasta czy ciastka, jak na przykład to. Następnie tutaj mamy rzecz, co każde dziecko chce dostać. To znaczy o to! To jest czekoladowe jajko, gdzie tutaj w środku są takie różne prezenty, takie malutkie. To jest taki prezent, co daje się w Wielkanoc do dzieci i też do nich, do dorosłych. Teraz spróbuję. Dobry. No dobry. Następnie tamto, co nie jest włoskie, no jest włoskie, ale używa się bardzo w Puli, To jest to, co zrobiła moja babcia i przysłała mi z Puli. Oto! Ten rogal nazywa się La Palonna. To jest typowe jedzenie Puli, skąd pochodzi moja babcia włoska i mój tata. To ten rogal jest robiony z ciasta chlebowego. I to jest typowy z małego miasteczka Francavilla Fontana, z całej Puli. Musicie wiedzieć, że we Włoszech każdy region ma inną własną tradycję. Jeszcze jeden raz życzę Wam wesołych świąt Wielkanocy i oczywiście mokrego śmigusa dyngusa. Pa, pa, do zobaczenia!